Witamy, witamy.
Hej, a to wracamy do starej czołówki.
Tak, wracamy do starego powitania w trakcie jazdy na wykopki. Lecimy na to pole już zaorane, obrócone. Zobaczymy, coś tam wygrzebiemy, mam nadzieję. Chociaż jak ostatnio łaziłem, było ciężko, nic nie wyszło, ale byliśmy bardziej tam po prawej stronie, teraz będziemy na lewą stronę.
A że powiem wam, że dzisiaj nam się nie chciało, także może coś wyjść.
Może.
<laughs>
Mamy takie 2,5-3 godzinki, także do zobaczenia już na miejscu.
Także lecimy.
Przy pierwszym fajnym dołku, przy pierwszej monetce, no bo tam tylko monety wychodzą.
No dokładnie. No i jakieś tam guziczki, ale to. Pa!
Nie zapomnijcie o łapeczce. Lecimy. Kurde, ale zajechane. 50. 50 Weimar. Albo Adolfowa. Nie no, zajazd. Chyba Adolfowa taka ze swastyką. Mam monetkę. Ola chyba trafiła depozyt, bo tam stoi chyba od 10 minut w jednym miejscu. Ja mam naparsteczek, szkoda, że zniszczony. Ale jest coś innego, bo wtedy tutaj wychodziły same monetki. Tam gdzieś trafiłem tego trojaka. No zobaczymy. Tu jest część bardziej taka piaskowa, jaśniejsza. Może będzie coś w lepszym stanie. Mam nadzieję. Jest druga monetka. Jeszcze przyklejona. Komisyjne rozpakowanie. O, chyba będzie coś ciekawego. Będzie coś ciekawego. Moneta z dziurką. To nie zdarza się codziennie. Dajcie mi chwileczkę. Piękna monetka. 1900. Kurczę, nie powiem wam, czy to jest 15, a może 75. 5 centimów, jak się nie mylę, francuskich. Piękna monetka z dziurką.
15 minut na pewno jesteśmy. Kilka śmieci już wykopałam, kilka dołków. Sawek już się nagrał, że już ma monetkę. A ja mam pierwszą monetkę.
Teraz zobaczymy, co to jest. Oj, będzie jedynka, cesarstwo. Tak jest, jedynka, ale nawet całkiem, całkiem fajnym stanie. Fajna monetka. I cóż, Sławek widzę, że nagrywał już chyba trzecią monetkę, a ja dopiero pierwszą, ale to nieważne. Jak to mówią, pierwsi będą ostatnimi, ostatni będą pierwszymi, tak? Także cóż, lecę dalej do następnego.
Właśnie coś jest nagrywane. Za chwilę zobaczycie. A ja mam kolejną monetkę w rudce. Tak mi się wydaje. Chyba że to tylko guzik albo kółko z pandeki. No niestety, tak to wygląda.
No i ryjemy dalej. Sławek już się chwalił, że znalazł jakąś ładną monetkę francuską, z tego co kojarzę. Zobaczę na filmie albo zobaczę w domu, jak mi pokaże. A ja, słuchajcie, dzisiaj kopię same jakieś takie dziwne fanty. A teraz, żeby nie było, teraz wykopałam następny odważnik <laughs> do wagi szalkowej. Już mam, powiem Wam, że już mam kilka w kolekcji tych odważników. Chyba mnie lubią te odważniczki. Ten jest malutki, ale niestety nic na niej nie widać. No ale to nic. Także, no ale każdy fancik cieszy. Także co? Także co? Lecę dalej. Lecę dalej, nie marudzę. A może jeszcze pomarudzę trochę, to coś wykopię, nie? Jak myślicie?
Wieje, wieje. Wieje. Gdzieś
Ale da się przeżyć.
Da się przeżyć, nie jest źle, nie? Piąteczka Weimar. Pięknie.
Jezu,
O, jak ładnie się... No, od razu będzie lepiej z ostrością, bo mi normalnie sprzęt wariował. Standard 24 menica, chyba najwięcej ich było natłuczone. Populares do potęgi. Ale jest, liczy się złoto Weimaru. O. <laughs> Chcesz coś powiedzieć? <laughs> Mówię, znowu mam monetę. Mówię, to pole jest niesamowite. Niesamowite, co tu się dzieje. O, będzie, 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 pozdrowienia będą. 10 groszy w miedzianiklu.
Antoninian. Pozdrowionka, panie Antoni. Serdeczne. I lecę po piątą monetę.
Musicie mi wierzyć na słowo, biją dzwony, a ja niestety nie wykopałam żadnego medalika ani krzyżyka. To jest normalnie niemożliwe. Ale za to wykopałam monetkę. Drugą. Jest to jedynka. Jest to fenik jedynka. Musicie mi wierzyć na słowo, naprawdę. Nie widać na niej za dużo. Właściwie nie widać na niej nic. <laughs> Ale jest krągłość. Także liczy się, jest monetka. Muszę gonić Sławka, bo on już tam narył chyba z 5. Także cóż, lecę dalej i do następnego jakiegoś fajnego fancika. Same dziwactwa kopię, same śmieci.
Ale dziurę żeś wywaliła.
No ale to tak głęboko to było. Fuj, a nie jestem tam piachem.
To nie, to wiatr.
To jest ten jelon. Nie?
No, jakaś główka.
No, roga mu ktoś uwalił.
Tutaj żeś go puncowała, tak?
Nie, ja go nie uderzyłam. A może ja go uderzyłam. Coś głęboko było. Jelonek to jest na bank.
Jakiś rogacz.
Roga mu ktoś. Mówię, że ja ci jakieś dziwactwa kopię.
Ładnie.
Jedną monetę mam i same jakieś takie dziwne rzeczy.
Ładnie. Pamiętacie ujęcie, jak Ola idzie z wykrywaczem przy kałuży? To jest to miejsce. Pokręcę się w koło, zobaczymy. Koło kałuży niestety nic nie wyszło. Zrobiłem 10 kroków dalej i jest piąta, tak? Piąta monetka, zajazd Cesarstwa Niemieckiego, 10 fenoli z gównolitu, czy tam z cynku. No i cóż. Dzwony dzwonią gdzieś w oddali. Ja mam taką sprzączkę. Ciekawe, czy coś nie jest powiązana z Napoleonem. Po przetarciu rękawicą ankietę ładny kolorek wyszedł. Piękna zieleń. Bardzo fajny fancik. Ola coś właśnie nagrywa, także lecimy do niej, zobaczymy, co ona wykopała.
Kurczę, powiem wam, ten wiatr jest taki nieprzyjemny, naprawdę. Masakra. No ale cóż. Słuchajcie, jest monetka. Jest kolejna monetka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Nie wiem, jeszcze nie patrzyłam. Ale zaraz zobaczymy.
Widzicie? Weimarek zajechany, 24 bodajże. Gdzieś tak, chyba 1924. Tak mi się wydaje. Weimarek, jedynka. No cóż, dzisiaj takie monetki trochę zajechane wychodzą, ale coś tam wychodzi. No i powiem Wam, takie marudzenie daje efekty. Trochę pomarudziłam, trochę pomrauczałam. Sławek kopie gdzieś tam za mną, daleko, daleko. A ja, słuchajcie, wykopałam guzik, ale całkiem fajny ten guziczek jest. Nie wiem, czy Sławek już takiego tutaj nie wykopał na tym polu, bo też takiego coś wykopał. I słuchajcie, ma uszko. Patrzcie, jaki ładny guziczek. Pewnie cesarstwo to jest. Zresztą nie wiem, nie będę mówić, bo nie wiem. Sławek będzie wiedział, więc... Ale ładniutki. Podoba mi się. Śliczny guzik. Naprawdę super wyszedł. W super stanie. O. Ma uszko. Proszę bardzo, jaki ładny. Takie fanciki mi się podobają. Bardzo ładny guziczek. W bardzo fajnym stanie.
Moje ulubione. Się człowiek musi nakopać ze śmieciami. Proszę, dostałem prezent do dźwigania. Takie dwa sztylety, żeby nie było za lekko. Ja mam dziś normalnie dzień sprzączek. Następna odpaska wojskowego. Chyba. Takie jakieś małe to jest. Może odpaska tych małych, jak oni się tam, Hitlerjugend, tak? Od klamerki. Tak mi to wygląda. Akordenon! Akordeon! <laughs> O, kawał dziada. <laughs> Akordenon. No, z Denonem to może być. 50 Weimar. Ale tym razem w ładniejszym stanie niż tamta. 21 rok. Piękna. Kurde, od tego wiatru aż się w głowie kręci. Co ja tu miałem? Co ja tu miałem? Tutaj mam coś dla Maćka. Coś dla Maćka. Dziadu, dziadu, dajesz weekend na wykopki z nami.
Będzie chyba pokrętło ze stateczkiem, chociaż czekajcie, na mokro trochę wyliżę. No kurde, takiego Maciek w kolekcji nie ma. Jakąś gwiazdą, taki spadachron, skrzydełka. Fajne. Fajne, fajne. Co tam? Jeszcze chwilę kończymy. Monetka numer 7. Z wiatrakiem. I sreberka nadal nie ma. Ale sygnałów jest jeszcze tutaj masa, także dużo żelaza. Jak tu popada i to siądzie wszystko, no to będzie jeszcze naprawdę wiele odcinków z tego pola.
No i już jesteśmy prawie przy końcu, będziemy kończyć. Powiem wam, że nogi mnie bolą po tym zaorce, to jest tragedia. No ja jeszcze na koniec, słuchajcie, mam monetkę. Zaraz zobaczymy, co to jest. Czy to jest monetka w ogóle? Zobaczymy. Tak. Jest to jedynka. Jeden fenik Adolfowy. To jest 42 z tego, co tu widzę. Jest na koniec. Jeszcze mam kawałeczek, więc jeżeli będzie coś jeszcze, to nagram. Jak nie, no to będzie ostatnia monetka dzisiaj.
Już prawie przy końcu pola i co? I jest. Monetka numer 8. Tym razem 50 z wiatrakiem w ładnym stanie. Fajnie, super. Prezentacja, jeszcze jeden uchwyt mam w kieszeni, znaczy uchwyt z klamry, zapięcie. Szkoda naparsteczka. Jest 8 monetek. Guzika dzisiaj nie było. Jak Boga noga, nie ma guzika. <laughs> Myślę, że to ostatni sygnał. Zostało dosłownie 10 metrów, może 8. 91, 92. O, już to widziałem. No nie może być sreberko. Kurde. Dzisiaj dzień 50. Czwarta.
Mennica J. Proszę bardzo. Jakaś rzadsza, 22 rok. Także kończymy. Śmieci Wam pokażę gdzieś tutaj w rogu. Trochę jest, Ola też trochę ma.
No trochę mam.
No, także panciki widzieliście na filmie. Przewiało, przedmuchało.
No, wieje się.
Pogoda nieciekawa. Nie udało się wystartować. Za bardzo wieje. Wręcz dyma.
No.
Podziękowania dla wszystkich wspierających kanał. Trzymajcie się. Pozdrowionka i miłego weekendu. Mam nadzieję, że film wyjdzie w piątek przed weekendem. Nie wiem, czy ta pogoda czegoś nie przyniesie. O, proszę bardzo, jakie słoneczko.
O, no właśnie.
No, ale musimy jechać, także do następnego. Hej.
Pa.